Do karnawałowej zabawy w czerwcowym upale zaprosiła uczniów i przedszkolaków Filharmonia Kameralna w Łomży.
W tym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy taki Zielony Karnawał, cykl koncertów o typowo karnawałowym charakterze. To znaczy jest oczywiście cała rodzina Straussów, są polki, marsze, muzyka lekka, przyjemna, porywająca do ruchu, do tańca. Taką muzykę zwykle grywa się właśnie w okresie karnawału, a tym razem wypełniliśmy ją koncerty majowe, czerwcowe. No myślę, że to jest też dobry czas, ponieważ kiedy słoneczko zaczyna przygrzewać, to jesteśmy w takich nastrojach po trosze wakacyjnych, takich już wiosennych i myślę, że to właśnie skłania nas do tego, żeby słuchać tej właśnie takiej lekkiej, słonecznej, miłej, przyjaznej muzyki. Taka muzyka wypełni też koncert na rynku 21 czerwca. No, mamy nadzieję, że będzie pogoda. Jeżeli nie będzie, to zapraszamy do naszej sali koncertowej. Będzie dwoje wspaniałych solistów. Katarzyna Rzymska, sopranistka, która jeszcze nie występowała z naszą orkiestrą, aczkolwiek już pojawiła się na Dniach Muzycznych Drozdowo-Łomża, więc nasza publiczność już ją z pewnością pamięta, kojarzy. Wspaniała młoda śpiewaczka. No i Jerzy Karwowski, którego tu wszyscy doskonale znają, który kiedyś nagrał płytę z naszą orkiestrą. Jest fantastycznym muzykiem, świetnym gawędziarzem, także myślę, że będziemy się wszyscy doskonale bawić.
Filharmonikom na fortepianach towarzyszyli Paweł Seweryn Rozbicki i Hubert Mitura.
Muzyka była ilustrowana slajdami. W zapowiedziach, recytując własne utwory, wystąpiła Beata Młynarczyk, nauczycielka muzyki z Częstochowy.
Tak, rzekła pani, to jest zoo, ale musicie wiedzieć to, że ogród ten zoologiczny niezwykły jest, ale magiczny. Lew to jest zwierząt król prawdziwy, co ma koronę z rudej grzywy i w krąg oznajmia głośnym rykiem, że się nie musi liczyć z nikim. Lubi się chwalić, paradować, no a najchętniej leniuchować. Dawno by podbił ziemię całą, lecz cóż, nigdy mu się nie chciało.
Do udziału w muzycznych interpretacjach zaproszeni zostali także młodzi słuchacze.
Wyszedł przed szereg, stanął pierwszy i zaczął śmiało kuć podkowę.